Witam Was bardzo serdecznie i zapraszam Was po raz kolejny do mojej kuchni. Dzisiaj będę gotowała zupę z porów, a powiem Wam szczerze, co mnie tak skłoniło do ugotowania tej zupy. Między innymi fakt, że byłam u koleżanki, która dostała nowe mieszkanie, no i zaprosiła nas na takie, wiecie, małe przyjęcie w związku z tym, no, bo to już nie była parapetówka. No i między innymi poczęstowała nas zupą z porów. I tak mi zasmakowała ta zupa, bardzo dobra, bardzo prosta i jak się okazuje, fantastycznie się sprawdza właśnie na tego typu przyjęciach. Danusia podawała tę zupę razem z grzankami i serem. Grzanki z serem, takie wiecie, masełkiem czosnkowym posypane serem i do tego ta zupa. No ja dzisiaj akurat nie mam bagietki, nie będę robiła grzanki, nie mam sera, ale będę po prostu sobie taką interpretację zupy porowej zrobię, dlatego że rzeczywiście przypomniał mi się smak bardzo dobrej, delikatnej, łatwej do zrobienia, a jednocześnie bardzo mało składników potrzeba, żeby taką zupę ugotować. A co nam będzie potrzeba? No przynajmniej dwa pory, ta jasna część, kilka ziemniaków. To jest kwestia tego, ile lubicie tych ziemniaków, bo zupa porowa, ona lubi nawet dosyć dużo ziemniaków, także tu jeżeli lubicie ziemniaczki, to możecie sobie dać trochę więcej. Ja dam 3 ziemniaki, pietruszkę, kawałek selera i przyprawy. Przyprawy będzie sól, pieprz, ja tradycyjnie, jak to w naszej kuchni polskiej, ale również dam odrobinę gałki muszkatałowej. Ja bardzo lubię. Przyprawą u mnie również będzie czosnek. 3-4 ząbki czosnku, chyba 3 dam, bo tak mam obrane 4, ale 3. No i ponieważ to będzie moja interpretacja, a ja dzisiaj mam ochotę jednak troszeczkę na boczek, bo mam taki kawałek w lodówce, nieduży boczku, więc sobie też zużyję do tej zupy. Dzień dobry pani, proszę bardzo, Lolunia, proszę, powiedz dzień dobry, no chodź tutaj, no chodź do mnie, tak, ja cię nie wezmę na ręce, bo robię jedzonko teraz, tak, ale weź pokaż, dzień dobry, dzień dobry. No pies nie umie mówić, no patrzcie, nie umie pies powiedzieć dzień dobry. To dobrze, bierzemy się do roboty. No i oczywiście jeszcze do tych wszystkich składników będzie nam potrzebna śmietanka. Robimy dzisiaj na luzie, robimy pyszną zupę, bo potem sobie pójdę do miasta, a bardzo lubię zupy, między innymi dlatego, że Właśnie jak sobie wyjdę gdzieś i wracam i wiecie, to jest tak szybko sobie można odgrzać zupę, zwłaszcza jak jest zimno, jesteśmy zmarznięci, odgrzewamy sobie taką zupę i jest już po prostu fantastycznie. Także zapraszam Was serdecznie na film. Ja pierw zacznę gotowanie zupy od obrania warzyw, tak jak zawsze, <laughs> tak jak zawsze. I tutaj sobie jeszcze wezmę, odkroję kawałek selera. O. I będziemy obierać. Ja osobiście nie kroję selera. I to wiecie co, ja jakoś nie za bardzo przepadam za nim. No a pietruszkę to ja sobie pokroję później ugotowaną, pokroję w kawałki, żeby również ją zjeść. O, i teraz ziemniaki. I zaraz będziemy mieli wszystko gotowe. Ok, to sobie odłożę. No i teraz sobie tutaj pokroję do garnka seler, pietruszkę trochę natniemy i ziemniaki. Ziemniaki kroimy do zupy taką w trochę większą kostkę, żeby było po prostu te ziemniaki widać. Ja już stawiam sobie garnek i w czajniku mam zagotowaną wodę i zaleję gotującą wodą, zaleję ziemniaki i już zalewam gotującą wodą, żeby nam się to wszystko pięknie gotowało. Ponieważ można zalać oczywiście ziemniaki i warzywa, można zalać bulionem, rosołem, co macie. Ja dzisiaj użyję kostek rosołowych bio i powiem Wam, że już mi zostały dwie ostatnie i ostatnio zaczęłam je też używać, bo one mają bardzo prosty skład, są oznaczone zresztą tym listkiem i jest to naprawdę wygodne, jak czasami szybko potrzebujecie ugotować zupę. Ja dam tutaj sobie te dwie kostki tutaj do tego garnka.
O, a potem zobaczę, czy trzeba dosolić, czy nie. No i w międzyczasie, tutaj niech nam się to tu zaraz zacznie gotować, a ja w międzyczasie oczywiście przygotuję sobie por i przede wszystkim go wyczyszczę i umyję. To odłożymy. Por już jest pokrojony. I teraz na dobrą łyżkę masła daję pokrojone dwa pory. I powiem Wam szczerze, że ja osobiście bardzo lubię robić to w tych patelniach głębokich, w woku na przykład, dlatego że tu mam wtedy fajnie, bo trochę tego pora jest. Tu są dwa duże pory. No i będziemy teraz sobie troszeczkę podsmażać, ale nie przerumieniać, żeby on się nam nie przerumienił, żeby on był po prostu tylko taki fajnie zeszklony. Por tutaj już sobie delikatnie się będzie podsmażał na patelni, a ja w międzyczasie wezmę, pokroję sobie kawałek boczku. Jeżeli chodzi o boczek, to to jest opcjonalnie. Możecie nie dawać boczku, dlatego że ta zupa z tych porów, ona wcale nie wymaga mięsa i to już jest kwestia, jak macie ochotę na boczek. A jeżeli nie macie ochoty, na przykład nie jadacie mięsa, to możecie sobie zrobić grzanki z bagietki, posmarować masłem czosnkowym i takie grzaneczki, albo sobie zrobić, posypać dodatkowo serem żółtym i też to będzie pyszne, bardzo dobre będzie. No albo po prostu tak jak ja, możecie również, ja ten boczek dodam do zupy. Możecie również taki boczek sobie podsmażyć, zupa będzie bez mięsa, a tylko podawać posypaną zupę takim boczkiem według preferencji domowników. Jedni będą chcieli z boczkiem, jedni będą chcieli bez boczku, więc rzeczywiście tutaj jest wtedy ta dowolność tego.
Ja dodam dzisiaj do zupy ten boczek, bo miałam taki nieduży kawałek. No i tak doszłam do wniosku, że sobie tak zrobię. Lola tu bardzo upomina się cały czas, tu się wspina na mnie. No dobrze, ja tutaj sobie jeszcze trochę więcej, niech się bardziej nam tutaj smaży. O, i zaraz to wszystko dodam do zupy i jeszcze będzie się gotować. Do zupy dodam, nie wiem czy mówiłam, jeszcze śmietankę. Ja już się nie mogę doczekać, będzie naprawdę pysznie. I ja już chyba do tego pora dodam sobie czosnek. Ten czosnek ja przycisnę przez praskę. O, tak. I już biorę sobie jeszcze tutaj mam trochę, ale ja uwielbiam zupy i zupy to myślę, że to jest na okres zimowy fantastyczne danie. Nawet jeżeli robicie sobie drugie danie też w ramach obiadu, to taka zupa, taki wstęp do jedzenia, kiedy naprawdę jest zimno. Ja uwielbiam, jak jem sobie gorącą zupę i to ciepło mi się tak rozlewa po żołądku, to bardzo, bardzo lubię. Dobrze. No i teraz tutaj razem z tym czosnkiem delikatnie podsmażam por. No i tutaj jest dana taka dobra łyżka masła. Można też zrobić tak, że ten por możecie podsmażać na maśle, plus jak macie jeszcze skończoną zupę, to na koniec dodać taką łyżkę jeszcze zimnego masła, wtedy ta zupa staje się taka bardziej kremowa. Można również też, ja mówię, to będą takie wariacje na temat zupy z porów, takie moje wariacje, gdzie ja sobie robię na różne sposoby. Można również, jeżeli na przykład dacie boczek, możecie na ten boczek dać łyżkę mąki, zrobić zasmażkę, dodać do tej zupy i też będzie wyśmienita. Natomiast taka czysta zupa porowa z porów jest naprawdę bardzo prosta i jest niedrogim daniem, naprawdę, a bardzo, bardzo smacznym.
Jeszcze niech się nam troszeczkę tu podsmaży. Zobacz, ona się już, ten por robi się już taki fajny, szklisty. Bardzo dobrze smakuje w zupie. Jeżeli nie jedliście zupy takiej porowej, to naprawdę serdecznie Wam polecam, bo jest bardzo dobra i prosta do zrobienia, ale to już się powtarza. O, super. Por, jak widzicie, już jest tak fajnie podsmażony, zeszklił się fajnie. Ja teraz postaram się tak tu dać, żebyście wy widzieli. Jakiś tak daję już to tutaj do zupy. Niech ten por się razem się gotuje z ziemniakami. O, ja tu dobrze sobie wezmę, tak zdejmę z patelni, dlatego że na tej samej patelni będę chciała wytapiać powoli. O, już zobacz, jak fajnie wygląda już ta zupka. Ona już jest taka fajna, kremowa. Super wygląda. I teraz wezmę sobie na patelnię, dodam boczek i on powolutku będzie się tutaj jeszcze podsmażał. A zupa niech nam się gotuje. Oczywiście jeszcze się pogotuje do miękkości ziemniaków. I teraz powoli będę chciała, żeby się wytopił boczek. Ja już tutaj nie daję tłuszczu, bo już chcę, żeby z boczku się wytopił ten tłuszcz. Poza tym ten boczek akurat nie jest tłusty, także tu już mi tej zupy tak mocno nie zatłuści. <laughs> Ale to zabrzmiało, nie zatłuści. <laughs> Fajnie, fajnie czasami się tak zdarzają takie lapsusy, no trudno. No dobra, więc tutaj ja już sobie mogę w międzyczasie coś tam trochę ogarniać, wyczyścić, żeby mi się tu nie bałaganiło. O. Taką zupę zaraz będziemy doprawiali. Będę ją doprawiała pieprzem, gałką muszkatałową. Zobaczymy, czy soli. Soli nie będę na razie dawała, dlatego że zawsze boczek jest bardziej słony, więc warto wtedy poczekać, zobaczyć, na ile ten boczek nam doda soli do tej zupy.
O, tutaj mam naprawdę bardzo mało tego boczku, ale właśnie takie, dlaczego ja tak lubię te zupy? Między innymi dlatego lubię zupy, że one są, słuchajcie, one są takim sprzątaniem lodówki. Można sobie po prostu posprzątać wszystkie te kawałki, skrawki, czy wędlin, właśnie, czy jakichś innych rzeczy można dodać do zupy i wtedy za każdym razem ta zupa może mieć inny smak, a jednocześnie być bardzo pyszną. Lola już sprawdza oczywiście. Ona mi zawsze robi, jakby się tak pokazał, ona bardzo mi zawsze towarzyszy, jak ja gotuję. No i ona ostatnio stwierdziła, że ja jestem kiepska kucharka, bo za mało mi spada na ziemię, <laughs> więc ona nie ma co zjeść, biedna. Nie dożywi się, nie dożywisz się, tak? Nie dożywisz się na moim tym, na mojej kuchni. Nie, taka jesteś niedobra, tak mało spada. No dobrze. Ja sobie jeszcze tutaj w międzyczasie spróbuję, zobaczę. Chcę zobaczyć, czy ziemniaki są miękkie. Więc wyjmę tu jakiś ziemniaczek. O tak, ziemniaczki już są dobre. No, jeszcze parę minut. Dosłownie parę minut i ziemniaki już będą dobre. No a tutaj ten boczek jeszcze niech się nam tak jakoś powoli. Ja jak chcę, żeby się właśnie tłuszcz z boczku wytopił, to staram się go właśnie wolniej tak podsmażać, bo wtedy on oddaje ten tłuszcz. Natomiast jak bardzo gorąco dacie patelnię, to on się od razu robi rumiany i wtedy mniej oddaje tłuszczu. Ale jak widać zresztą tutaj też on za dużo tego tłuszczu nie ma. Także będzie super. No dobra, my musimy znowu poczekać parę minut jeszcze. Boczek już mamy tu zrumieniony. Ja już tu wyłączę. I teraz ten boczek dodam do zupy. Niech on jeszcze razem podgotuje się. W międzyczasie wyjmę tutaj ten seler. O. Wyjmę pietruszkę. Pietruszkę zaraz pokroję.
O, jeszcze tu mam jedną, więc niech ona trochę przestygnie i ją zaraz, ała, widzicie, o taka łapa, łapa, łapa. A, dobra. I teraz dodam ten czosnek, Boże, czosnek. Co ja gadam, widzicie, to jest tak, jak kręcisz film i jeszcze gotujesz i jeszcze coś tam. Tak się zastanawiam, wezmę troszeczkę z tej patelni, jeszcze dodam tutaj tej zupy, żeby te wszystkie smaki zabrać z tej patelni. Och, tak. Bo to, co najlepsze, zawsze zostaje, wiecie, na dnie patelni. <laughs> O, i teraz już wiem, że te wszystkie smaczki poszły. Dobrze. No i popatrz, jak już nasza zupa wygląda ładnie. Teraz pięknie wygląda już. Już widać, że będzie apetyczna, pyszna. Dodam teraz do zupy trochę pieprzu. Damy pieprz. Tak. Pieprz i dodam gałki muszkatałowej. Akurat nie mam całej, mam mieloną gałkę, bo ja generalnie preferuję, muszę Wam powiedzieć, całe gałki, ale nie mogłam ostatnio dostać, więc mam troszeczkę, o, bardzo dobrze gałka muszkatałowa idzie do zupy z porów. Dobrze. No i teraz spróbuję, czy jeszcze dosolić, czy nie. Tylko pierw wymieszam. Pięknie. Ach, zobaczcie, jak pięknie wygląda. I zobaczymy, czy trzeba troszeczkę dosolić. Tak, troszeczkę dosolimy. Trochę dosolę. O. No i dodam teraz jeszcze do tego śmietanki. To jest śmietanka do zup. Oj, tak jak ja mam tutaj, no to dodam tak, no 1/3 może tej wielkości. O, zamieszamy. No i teraz dobrze jest jeszcze dodać zieleniny. Jak macie świeżą pietruszkę, jak macie świeży koperek, Pyszna zupa, pyszna. I ja w tej chwili jeszcze dodam koperek do tej zupy, a koperek akurat mam mrożony. I zaraz sobie dodam tu. O. Ja już mam koperek. Oczywiście znacie ten dowcip, jak wszyscy mówią, że szukają lody, a w opakowaniu po lodach i co jest? Oczywiście jest koperek. No i u mnie jest zresztą bardzo podobnie. Też właśnie mam w takich pojemnikach koper mrożę, bo naprawdę koper mrożony świetnie się sprawdza w kuchni i warto go mieć. O. Ja teraz wezmę jeszcze, pokroję sobie, tu mi tych łyżek, łyżeczek jest. Ja pokroję sobie jeszcze pietruszkę, żeby pietruszkę zjeść. No i co? I zobaczcie, i zupę mamy już gotową. Wszystko jest już gotowe, pyszne. Wezmę jeszcze, spróbuję, czy na pewno nie trzeba jej doprawić. Jest gorąca. Ojej, jaka dobra. Ale dobra zupa. Pyszna zupa. Ja już sobie te łyżki, łyżeczki wezmę, wyrzucę, to sobie pochowam, ale zanim pochowam, żeby Was już nie zanudzać, nie trzymać w niecierpliwości, to ja już sobie jeszcze malutką miseczkę, bardzo małą, naleję zupy, dlatego że tak jak Wam wspominałam, ja lubię przed wyjściem do miasta ugotować sobie garnek zupy, dlatego że wtedy jak wracam z miasta, to od razu mam takie danie gotowe i od razu nie jestem głodna. No dobrze, posłuchajcie, spróbujmy naszej zupy. O, to, że jest dobra, to ja nie mam wątpliwości, <laughs> bo ja już ją próbowałam, ale myślę, że ten boczek, słuchajcie, tego boczku nie jest tu dużo, także tak jak mówię, jak macie jakąś resztkę, to możecie dać, jak nie macie, to nie musicie dawać.
Pyszna jest. Jest po prostu przepyszna. Polecam Wam takie zupy. Ojej, pyszna zupa, słuchajcie, już nie będę przy Was tu jadła, ale jest naprawdę pyszna. Zobaczcie, na dworze jest chłodno, zimno, szaro, buro, idzie się do miasta, przychodzicie do domu, jesteście głodni, chętnie byście coś zjedli, a jeszcze przy okazji się rozgrzali i naprawdę na takie dni najpyszniejsze i najsmaczniejsze są po prostu zupy, bo nas rozgrzewają. Ja muszę jeszcze wyłączyć, przepraszam Was, ale zobaczyłam, że mam niewyłączone, bo widzę jeszcze zupa się tam mocno grzeje. Także polecam Wam bardzo serdecznie. Róbmy zupy i po prostu zupy mają właśnie też tę cechę, że można sobie takie mocne interpretacje na temat jakiejś zupy robić, własne interpretacje, własne smakowe, jak i również to, co mamy akurat w lodówce, a czego chcemy się pozbyć. Dobrze, skończyłam gotować, to chodź Lola na ręce, mogę ją wziąć na ręce już, bo ona się tu bardzo domaga, chce przyjść. Oczywiście tu jej zupka pewnie pachnie. Dzisiaj będę kończyć. Polecam Wam zupy. No i oczywiście zachęcam Was również do tego, że jeżeli jeszcze nie subskrybujecie mojego kanału, zachęcam Was do subskrypcji. No i do tego, że jeżeli lubicie takie wspólne gotowanie ze mną i z Lolą, <laughs> to zapraszam Was na playlistę, gdzie są różne moje przepisy kulinarne i tam będziemy wspólnie razem gotować. Mam nadzieję, że właśnie na takich spotkaniach ze mną w mojej kuchni czujecie się, jakbyście byli zaproszeni na takie wspólne gotowanie, że sobie razem gadamy i gotujemy. Trzymajcie się ciepło. Do zobaczenia wkrótce. Cześć! Lulunia. A Lola jest po kąpieli. Jestem po kąpieli, jestem taka czyściutka. <laughs> O, aż miło ją. Miło tak głaskać się, tak?